Jak to się stało, że w miejscu XIX-wiecznej Gazowni Warszawskiej powstaje i to w takim nowoczesnym wydaniu Muzeum Gazowni Warszawskiej?
Nowoczesne wydanie jest od roku 2021, bo samo muzeum powstało już w 1978 roku, czyli kilkadziesiąt już lat temu. No, żal byłoby przekazać na złom albo gdzieś sprzedać piękne nasze eksponaty, stare urządzenia, niekiedy bardzo cenne, unikatowe, wręcz w skali światowej. Tak jak nasz gazomierz miejski, który jest jedynym takim eksponatem, jaki dotrwał do naszych czasów właściwie na całym świecie, więc już wtedy dyrekcja gazowni, czyli w 1978 roku, wiedziała, że warto ocalić to dziedzictwo kulturowe, przecież świadectwo rewolucji przemysłowej. Ta gazownia bardzo odmieniła oblicze Warszawy. Warszawa stała się nowoczesna dzięki tej gazowni. No ale też oczywiście cele edukacyjne były nie mniej ważne, no bo do muzeum przychodziły wycieczki z Politechniki, różni inżynierowie, szkoły. Kiedyś takie techniczne muzea to raczej była domena środowiskowa, takich ludzi związanych zawodowo z taką technologią. Natomiast dzisiaj cieszymy się, że i dzieci do nas przychodzą, dorośli, ludzie z ulicy, laicy, że tak powiem, którzy są bardzo zainteresowani.
Dzisiaj muzeum to jest tylko Muzeum Techniki, czy jesteście otwarci także na inne inicjatywy?
Jesteśmy absolutnie otwarci na inne inicjatywy, odbywają się u nas różne eventy, mamy salę konferencyjną do wynajęcia, no ale przede wszystkim naszym celem i misją jest edukacja, którą zresztą chcemy w najbliższym czasie znacznie rozwijać. Otóż prowadzimy warsztaty dla dzieci w różnych grupach wiekowych, od najmniejszych aż do szkół średnich. Bardzo ciekawe są to warsztaty. Prowadzimy eksperymenty w naszym mini laboratorium. Czasami jeździmy autobusem takim, w którym też eksperymenty przeprowadzamy już gdzie indziej, prawda?
Co jest takiego wyjątkowego tutaj? Wspomniał pan o gazomierzu. Do czego służył i co jeszcze poleca przewodnik po Muzeum Gazowni Warszawskiej, żeby tutaj zobaczyć i przystanąć na dłużej?
Proszę pana, bardzo piękną mamy tutaj architekturę. Planujemy wkrótce być może otworzyć wieżę ciśnień do zwiedzania, z której będzie piękny widok się rozpościerał. No ale nasze eksponaty są rzeczywiście bardzo cenne. No, ten PRL tak paradoksalnie spowodował, że mnóstwo starodawnych maszyn przetrwało, bo wiadomo, trochę kraj był nieco zacofany. Mieliśmy owszem gałęzie przemysłu bardzo rozwinięte, no ale taka gazownia rodem z XIX wieku pracowała jeszcze w latach 70. wieku XX, więc dzięki temu całe to dziedzictwo przetrwało. No i nasz gazomierz, który służył do właśnie mierzenia dziennej produkcji gazu. Mamy też na górze taką ekspozycję Miasto na gaz, gdzie widzimy ciekawe, często zaskakujące wręcz eksponaty. Lokówka gazowa, lodówka gazowa, stare piecyki, termy. Więc warto zobaczyć też, jak kiedyś mieszkania były wyposażone.
Dzieci wbrew pozorom bardzo z wielkim zainteresowaniem oglądają takie eksponaty. Śmiem twierdzić, że wręcz z większym zainteresowaniem niż gdyby to były obrazy, rzeźby. Dzieci patrzą na te maszyny, otwierają oczy, pytają, do czego to służyło. Widać, jak bardzo wyobraźnia tutaj pracuje.
Dzisiaj dawne źródła energii są passé, liczymy ślad węglowy, a przecież był to gaz pozyskiwany z węgla. Niech pan opowie trochę o tym powstaniu gazowni i jak ona zmieniła to oblicze Warszawy, jak była unikatowa w skali Europy czy świata.
Tak mówimy, że wiek XIX to był wiek pary i elektryczności, ale trzeba też dodać, że to był wiek gazu. Zanim prąd się rozpowszechnił, to głównym paliwem dostarczającym energii był gaz. Ale gaz przede wszystkim na samym początku zwany był gazem świetlnym, gdyż to właśnie w tym celu pierwotnie otwierano gazownię. To dopiero gdzieś w latach 50. wieku XIX zaczęło się to zmieniać. Gaz zaczął być używany do ogrzewania. Pojawiły się różne ciekawe wynalazki, które zmieniły codzienne życie w naszych mieszkaniach. Najpierw był to gaz świetlny, ale proszę sobie wyobrazić, przez całe stulecia nasze miasta tonęły w ciemnościach. Przecież kiedyś nikt nie wychodził w nocy na ulicę, prawda? No praktycznie nie było po co. No może były jakieś karczmy, do których strach było wejść, ale kiedy na ulicach pojawiły się latarnie gazowe, to te ulice stały się bezpieczne, rozświetlone. Ludzie zaczęli uczestniczyć w tym życiu nocnym, w życiu wieczornym. Właśnie oświetlenie trafiło do teatrów, do miejsc użyteczności publicznej, potem oczywiście też do mieszkań. Więc to tak naprawdę gaz spowodował, że miasta stały się tymi nowoczesnymi metropoliami. To był jeden z głównych surowców, który dokonał tej rewolucji przemysłowej w wieku XIX.
I dzisiaj Muzeum Gazowni Warszawskiej jest w centrum całkiem nowoczesnego i sporego miasta, jakim jest Warszawa. Jakie są plany na dalsze funkcjonowanie? Wspomniał pan, że myślicie o tym, żeby otworzyć wieżę ciśnień, ale podejrzewam, że jest jeszcze masa rzeczy, którymi chcielibyście warszawiaków i nie tylko zaskoczyć.
Tak, otóż bardzo chcemy rozwijać naszą ofertę edukacyjną. Do tej pory te warsztaty odbywały się raczej rano, czy też w okolicach godzin południowych, około południa. Teraz będziemy organizować te warsztaty także wieczorem, żeby rodzice z dziećmi mogli po pracy do nas przyjść. Także bardzo rozszerzymy tą ofertę edukacyjną. Być może właśnie wieżę ciśnień nam się uda otworzyć. No, są jeszcze w planach inne niespodzianki, ale proszę koniecznie śledzić nasze media społecznościowe, czyli YouTube, Facebook, Instagram, Muzeum Gazowni Warszawskiej.